Siemanko mordeczki, ja jestem KaDu, a dzisiaj jestem na kolejnej B M-ie, tym razem jest to F dziewięćset R K i tym razem przełączyłem sobie na Dynamic Pro, także teraz już tego nie zapomniałem zrobić, tak jak było w przypadku G S A. I co jeszcze w, z takich fajnych rzeczy tutaj mamy, to możemy sobie przełączyć na kokpit sportowy i wtedy mamy jakieś tam jeszcze inne, e, parametry, które nam się wyświetlają niż w przypadku tego zwykłego kokpitu. Taki fajny bajer. Nie jest on jakoś bardzo potrzebny, nic poza zmianami wizualnymi się nie dzieje, natomiast no, jest to fajny bajer. No i też, y, z fajnych rzeczy mamy tutaj lap timer, e, także możemy sobie, jak jesteśmy na torze, e, sprawdzać, jak nam idzie, jeśli chodzi o czasy. E, I co jeszcze? Mamy quick shifter, tak samo jak w przypadku G S A, e, w górę, w dół, także jak sobie na przykład teraz pozmieniam do góry, puszczę manetę i mogę te biegi bez problemu bić sobie, e, na dół. Mamy też shift lighta, czyli nam mruga tutaj, jak, e, obroty osiągnął dany poziom. E, nie wiem, czy da się to zmienić, bo aż tak się w tę opcję, e, nie zagłębiałem, ale myślę, że tak, no bo tutaj w zasadzie jeśli chodzi o elektronikę, to, to jest naprawdę bardzo dobrze. Zresztą właśnie B M W ogólnie, jeśli chodzi o elektronikę w tych swoich motocyklach, e, trzyma naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy, czy jakakolwiek inna firma, e, ma tak dobrą elektronikę, e, można powiedzieć, w motocyklach, które nie są aż tak bardzo, e, drogie. No bo umówmy się, że ta, y, F dziewięćset R K to jest taka, można powiedzieć, średnia klasa. Hamulce też ma bardzo dobre. <laughs> No i to jest niestety zmora. Żeby znaleźć neutral w, w motocyklach B M W to jest przerąbana sprawa. Nie mam pojęcia, czemu tak jest, ale Japońce dużo, dużo łatwiej, e, jest wyczuwalny po prostu ten luz, bo tutaj jesteśmy w stanie czasem dziesięć razy majdać nogą i, i nie wbić sobie neutrala.
Co dalej? Tutaj mamy pozycję taką troszkę sportową, natomiast dalej jest ona e, komfortowa, także ten motocykl, jeśli chcemy pojechać gdzieś dalej, też się jak najbardziej nadaje, natomiast no nie mamy tutaj żadnej owiewki, więc, e, więc ten napór powietrza jest odczuwalny, tak jak zresztą w każdym Nakedzie. E, jeśli chodzi o osiągi, mamy tutaj sto pięć koni i dziewięćdziesiąt około e, newtonometrów. Jest to wszystko z dwucylindrowego e, silnika w układzie rzędowym. Także można powiedzieć, że no te osiągi tutaj nie są aż tak bardzo powalające, bo na przykład M T dziewięć ma tych koni sto piętnaście i waży tylko sto dziewięćdziesiąt kilo, a tu mamy dwieście dziesięć około wagi. Na przykład idąc dalej, konkurencja tego motocykla, czyli Z dziewięćset, ma tych koni sto dwadzieścia pięć, czyli aż o dwadzieścia więcej. No i też o dziesięć newtonometrów więcej momentu obrotowego przy takiej samej wadze, więc ten motocykl nie jest aż takim demonem prędkości. Jasno, oczywiście te dziesięć koni, czy dwadzieścia, czy, czy dziesięć kilo w tą, czy w drugą nie jest aż tak odczuwalne. Natomiast no, jeśli zależy Wam na e, osiągach, no to B M W tutaj e, można powiedzieć nie jest wygranym. Natomiast jest to też motocykl, w którym e, no nie do końca chodzi o same osiągi, bo on jest e, bardzo fajny do miasta, żeby sobie wlecieć w jakieś winkle. E, I można powiedzieć, że te osiągi e, nie są tutaj aż tak istotne, bo tych dziesięć, dziesięciu koni tak naprawdę, jeśli nie jesteście Valentino Rossi, to nawet nie odczujecie, że macie mniej. E, tu bardziej chodzi o takie czysto dane techniczne, że po prostu no, e, B M K zostaje troszkę w tyle za taką bezpośrednią konkurencją, jeśli chodzi o osiągi, ale natomiast no, elektronikę ona tutaj ma, e, można powiedzieć, pierwszorzędną. Ten shift light jest strasznie nisko ustawiony, bo ja zauważyłem, że już koło pięciu tysięcy on zaczyna mrugać, także myślę, że to się na pewno da jakoś zmienić, bo, e, no bo to jest niemożliwe, żeby po prostu mieć shift lighta przy e, pięciu tysiącach obrotów. Co do samej pracy silnika i jego dźwięku, jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę e, mega fajny dźwięk, ale musimy zainwestować tutaj w e, akcesoryjne układy wydechowe, bo niestety na e, standardowym ten motocykl w ogóle nie brzmi, ale no jest to już taka przypadłość w zasadzie większości motocykli, ponieważ no, normy emisji nam mocno to wszystko tutaj kastrują, więc No tak już, tak już jest. E, natomiast jak zmienicie puchę, zmienicie kolektor, no to tutaj naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć fajny dźwięk, bo no jest to dwucylindrówka, więc ten dźwięk będzie taki, można powiedzieć, e, dziki. A co do samej pracy silnika, no jest ona zdecydowanie głośniejsza niż w jakichś Japońcach. E, nie wiem dlaczego, ale firmy europejskie, które produkują motocykle, sprawiają, że te motocykle strasznie mają taki e, tłuczący się dźwięk. W przypadku Japońców e, nie ma tego. A też mam przecież tą K W R sześć e, na dwóch garach i jest to motocykl dużo starszy, bo to jest e, mój jest chyba dwa trzynaście albo dwa czternaście. Tu natomiast mamy motocykl tak naprawdę nówkę, bo to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik. E, no i on ten dźwięk ma taki, jakby się coś tam tłukło. Natomiast no nie przeszkadza to, do tego się idzie przyzwyczaić, tak naprawdę mi już po, po dziesięciu minutach e, w ogóle to ten dźwięk nie przeszkadza. Natomiast jakbyście chcieli e, kupować, no to zwracam wam na to uwagę, że ten silnik będzie chodził troszkę e, mniej kulturalnie niż na przykład jakiś Japoniec. Korzystając z tego, że i tak się wleczemy i nie jestem w stanie wyprzedzić tej śmieciarki, e, to nasunęła mi się kolejna sprawa, a mianowicie wąska kierownica. Nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, czy naprawdę tak jest, ale moim zdaniem ta kierownica jest naprawdę wąziutka. I okej, jeśli chodzi o przeciskanie się w korku, to im węższa kierownica tak naprawdę, no tym lepiej, bo daje nam tą większą swobodę. Natomiast no tutaj ta kierownica jest, tak mam wrażenie, że aż za wąziutka, bo no niekiedy mają to do siebie, że jak wlatujecie w jakieś zakręty, czy, czy lecicie i się wygłupiacie, no to fajnie jest się mimo wszystko szeroko trzymać, no bo ta kierownica może czasami wam zawibrować, może coś po prostu się z nią dziać takiego, że będzie trzeba e, użyć tego większego, szerszego uchwytu. Natomiast no tutaj ta kierownica, mam wrażenie, jest taka wąziutka. Jeszcze też kolejna sprawa, że jeszcze się nie spotkałem w żadnym motocyklu, żeby kierownica nam szła do przodu i dopiero do tyłu. Także można powiedzieć, że B M W wymyśliło tutaj niezły, e, niezłą zagwozdkę w przypadku kierownicy. Natomiast siedzi się pewnie, siedzi się dobrze, ale ja bym tutaj tą kierownicę mimo wszystko e, sobie dał akcesoryjną, tak żeby ona była szersza. Takie jest moje zdanie. Może jestem nieco krytyczny w przypadku tego motocykla, ale no, też na tych nakedach tak naprawdę jeżdżę najwięcej, więc wiem po prostu co, co tutaj jest grane. Bo no jak siadam, no to od razu czuję, czy, czy coś mi leży, czy, czy nie leży. Więc staram się wam wszystko tak jakby na bieżąco mówić, co, e, co tutaj odczuwam, co widzę, jadąc tym sprzęcikiem.
Motocykl też bardzo dobrze się prowadzi, jest bardzo zwrotny, a także tutaj na bardzo duży plus dla B M W, bo jest ten motocykl bardzo przyjazny dla użytkownika, jeśli chodzi o komfort jazdy i takie przerzucanie prawo, lewo, czy też kładzenie się w zakręty. Nie chcę za bardzo przeszarżować, bo ten motocykl ma dopiero sto kilometrów przebiegu, więc to jest jeszcze nówka, opony też są nowe, więc są jeszcze pokryte tym wszystkim, co, co nowe opony są niestety pokryte, więc one nie trzymają tak dobrze jak, jak już takie opony, które się dotrą trochę o asfalt. Także nie chcę tutaj przeginać. Natomiast no, motocykl sam w sobie e, naprawdę bardzo fajnie się prowadzi, jest bardzo taki e, skory do, do dynamicznej jazdy. Też wam pokażę, jak ten motocykl wygląda. Także, a właśnie. I też całkiem fajna rzecz, mamy tutaj automatycznie wyłączane kierunkowskazy, tak jak na przykład teraz mi się wyłączyły. To one robią to automatycznie. To całkiem fajna sprawa. No, także słuchajcie, sam motocykl jest naprawdę mega ładny, zwłaszcza mi się podoba jeszcze ten pług pod e, silnikiem. Wychodzi na dość dobrych oponach już z fabryki. E, także to też jest plus, bo na przykład w Z dziewięćset trzeba opony pierwsze co zrobić, jak kupicie motocykl, no to niestety wymienić. E, tu nie ma tego problemu. E, jest też amortyzator skrętu, także ogólnie ten motocykl jest naprawdę bardzo fajnie wyposażony i nawet pomimo tego, że ten silnik nie jest najmocniejszy, ten motocykl nie jest najbardziej taki e, zwariowany pośród e, swojej konkurencji, to jest on bardzo dobrze dopracowany, e, wyposażony. No i macie przede wszystkim te tryby jazdy. Mnie akurat sama elektronika w motocyklach nigdy nie, nie fascynowała, natomiast wiem, że są ludzie, e, którzy właśnie tym się kierują, bo lubią sobie pozmieniać te tryby jazdy, e, lubią sobie pozmieniać e, to, jak ten motocykl się zachowuje w różnych warunkach, także tutaj naprawdę macie e, wolną rękę, jeśli o to chodzi. Zawieszenie bardzo dobre, upside downy z przodu, także to jest mega fajna sprawa. Hamulce też mega dobre.
Jedyne co musicie zrobić, jak kupicie sobie ten motocykl, to wymienić ten układ wydechowy, no bo no tak jak wam mówię, no ten motocykl na e, seryjnym w ogóle nie brzmi. No niestety. E, coś za coś, normy emisji trochę zabijają dźwięk, ale to już idzie jakoś przeżyć, bo na szczęście mamy akcesoryjne e, układziki wydechowe.
Hand on the game, we are not playing the same. No, we not looking to change. Hand on the wheel, they think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas, I do not care if I crash, long as I stick to the plan. What is the plan? I cannot lie for none of you, long as I know who I am. I'm in control, God got his hand on my soul. And if I land, then he got the remote. Made it this far as a miracle, miracle. Anything less is cynical, cynical. Staying true, I can't lie in your interview. Tell the truth while you lie with your interview. And your acting is so hypocritical. In control, nothing more, this is minimal. Can't stop now, I'ma grind till I'm ghost. I thank God how he held me down the most. Can't stop now, gotta grind till I'm ghost. Gotta thank God how he held me down the most.
Got the whole team on my back. Huh, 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 huh. I ain't worried about no stats. Huh, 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 huh. No time to compete with so and so. No time to compete with so and so. I ain't got a brand when I'm in my bag. No, no, no. Been through a lot, don't know the half. No, no, no. When I'm on track, I'ma lose control. Hand on the game, I'ma lose control. It ain't my fault that I'm in control. When I'm on track, I'ma lose control.
On a mission, on the move, gotta go, no, no. Ain't no time to waste my time. We don't slow, slow down. You can at me in the mentions, big dog in dimensions. We be aiming for the fences. I'm in a different dimension. Why y'all be riding the bench? Y'all could just cut through the tension. Graduated from the trenches, no cap it down. I ain't never need a handout. On my two feet, I'ma stand out. I ain't never take a loss now, ain't gon' start now at the top now, and I know. Can't stop now, I'ma grind till I'm ghost. I thank God how he held me down the most. Can't stop now, gotta grind till I'm ghost. Gotta thank God how he held me down the most.
Got the whole team on my back. Huh, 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 huh. I ain't worried about no stats. Huh, huh.